Cześć, siemano, z tej strony Squmix, aka Budzik. Dzisiaj gramy w Clash Royale, znowuż kolejny odcinek z Clash Royale. Na nick nie patrzcie, jak mówiłem. Gramy deckiem Knight, Archerki, Skeleton Army, Rosy, Prince, Valkyria, Giant i Fireball. W sklepie już wszystko odebrałem, bo raz nagrywałem, tak? Teraz drugi raz nagrywam, bo tam mi się dźwięk nie nagrał. Tu mam taki klan. Myślę, że jest spoko. Macie lepszy, to piszcie w komentarzach, do jakiego dołączyć. Wbijałem dopiero co nową arenę, to jest chyba Spell Area. I tu odblokowałem jakie karty. Tu mogę dostać pierwszą legendę. Więc jest spoko. Może zrobimy... Ale to jest arena piąta, a ja... To jest arena... Tak, ej. To ten Lightning Chest, nie? To miałbym szansę tu tam legendę dropnąć. Co z... A to jest sezon, sezonowe questy jakieś. Dobra, weźmy jest. Win, spell i 200 kart. Lecimy z pierwszą giereczką. I mamy jakiegoś, nie wiem, ale jest jakiś SWAT bro. I serdecznie Ci pozdrawiam. Piąta ranka na piątą rangę. Mam Prince'a, Fireballa, Gianta i nie mam jak skontrować tego Baby Dragona i już używam tak Fast Elixir. No bo na Baby Dragona postawiłem szkielety, nie? Jaki ja mądry. Dobra, ale skontrowaliśmy, nie? Teraz Valkyria leci. Dobra. To ja mordo lecę tak. A ty lecisz dalej w tą stronę. Spoko. Ale on to się obroni, on się obroni, nie? Dobra, mama Rosy, więc... Myśmy well played. Bo dobrze zagrał. Masz szkieleto armii. Spoko wiedzieć. Spoko, spoko wiedzieć.
No nie. Hoga dał. Let's wait for some elix. Zaczekajmy trochę na eliksru. Na eliksir, eliksru, jak to woli. Ja raczej będę mówił eliksir. No ile on ma tych baby dragonów? Czemu tak szybko eliksir się wykorzystuje? Będzie dogrywka. Chyba że ja przegram. Dobra, jest dogrywka, ale on jest lepszy ode mnie. No on cały czas atakuje, on ma takie karty za 3 eliksir. Dostał wieżę. Fajnie by było się bronić, bo on ma mniej na tej wieży, nie? No, ale poszedł hog. Obroniliśmy się. Nie, dobra. Wygraliśmy to. Tak? Wygraliśmy? Dobra, wygraliśmy. Dobra. Dwie gierki. Questa zrobiliśmy, odbierzmy winik.
Jeszcze to może. Okej, tyle. Plus 2 furnace, nowa karta. I Giant Skeleton. Dzięki za 8 knightów, mordo. Ja tu wezmę co? O, 22. Okej, coś takiego. Teraz mamy questy. Niestety nie mogę nagrać następnej gry, więc to byłoby na tyle w tym filmiku. Cześć, do widzenia. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Zostawcie suba z lajkiem, dzwonek na zachętę. Cześć!